Dzień dobry, witam serdecznie, Miłosz Mielnik. Zapraszam na analizę pary euro-dolar w ramach raportów Forex. Ostatnia analiza była prawie dwa tygodnie temu, ponieważ były święta tydzień temu i byliśmy mniej więcej w tym miejscu. Ten poziom nam tutaj przytrzymał bardzo mocno tą cenę, znaczy bardzo mocno, no, odrzuciliśmy tą, ten, tą cenę, a później byliśmy już tylko wyżej. Jesteśmy teraz na podwójnym szczycie. I to są bardzo ważne, bardzo ważne informacje, ponieważ jeżeli tutaj, mówiłem o tym, że jeżeli ten poziom będzie trzymał, jest szansa na podbicie, natomiast w momencie, gdy tutaj byliśmy, nie wierzyłem w to. Wydawało mi się, że po prostu wybijemy te poziomy i zejdziemy niżej. Natomiast jak widać, cena tutaj przytrzymała podbicie, luka, tak, teraz po wyborach we Francji. No i jesteśmy na ostatnim szczycie. I wygląda na to, że ta cena chce wybić ten szczyt, czyli aktualnie uformowała podwójny szczyt, chce wybić ten podwójny szczyt. Jeżeli tak się wydarzy, to na euro-dolarze mamy wzrost gdzieś w okolice jeden dziesięć pięćdziesiąt, jeden jedenaście czterdzieści dziewięćdziesiąt, tak, w tym zakresie. Także te poziomy tutaj będą obowiązywać na shorta, czyli ten scenariusz spadkowy, czyli stąd tutaj w dół na nowe dołki został, zostanie zanegowany w momencie, gdy wybijemy ten podwójny szczyt, bo jeszcze go nie wybiliśmy. I no i teraz dla, jak dla mnie będzie wtedy nowy scenariusz z największym prawdopodobieństwem, znaczy scenariusz z największym prawdopodobieństwem będzie już inny, to znaczy, że cena będzie teraz dążyć jeszcze w górę, gdzieś mniej więcej w te okolice i ewentualnie z tych poziomów tutaj będziemy spadać na eurodolarze. Także lokalnie jeszcze tutaj na niższych ramach, gdyby się okazało, że teraz cena za chwilę tutaj zacznie spadać i obroni ten podwójny szczyt, to można spróbować ewentualnie szukać kupna w okolicach zero osiem dziesięć, jeżeli ten poziom zostanie obroniony. Ponieważ jeżeli się okaże, że ten podwójny szczyt zostanie obroniony tutaj, tak, czyli ten poziom zero dziewięć, pięć, zero dziewięć, dziesięć mniej więcej okolice, i cena zacznie tutaj spadać, powybija ten tutaj poziom, czyli zejdzie poniżej zero osiem, no to wtedy dla mnie wrócimy do spadków, tak? Czyli taki scenariusz również rozważam, ale on nie jest aktualnie najbardziej prawdopodobnym scenariuszem dla mnie. Także gdyby się okazało, że ta cena spadnie i zejdzie poniżej zero osiem, ok, wracamy do spadków, mamy podwójny szczyt i, e, i spadki. Natomiast jak na daną chwilę wygląda, wygląda na to, że ta cena chce wybić ten podwójny szczyt, czyli podejść powyżej zero dziewięć, e, i jeżeli tak będzie, no to będziemy dążyć do zero dziesięć, do, do jeden dziesięć pięćdziesiąt, jeden jedenaście pięćdziesiąt, tak, te okolice. Także wtedy po prostu po każdej korekcie będziemy szukać kupna, jeżeli cena wyjdzie powyżej zero dziewięć pięć zero dziewięć dziesięć. Także to by było na tyle. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam. Za tydzień jest majówka, tydzień majowy, także tego nagrania nie będzie. I usłyszymy się znowu za dwa tygodnie. Także dziękuję, pozdrawiam, do usłyszenia.